No i teraz tutaj, ponieważ mamy, będą trzy odpowiedzi, cztery odpowiedzi tam są, z czego pierwsza jest poprawna, no to pierwsza ma 100%, natomiast pozostałe już, jak widać, 100% nie będą miały, czyli jedziemy tutaj, pierwsza jest poprawna, czekajcie, może tak zrobimy. Tutaj damy 100%, pierwsza poprawna to było to. Ja to przeciągnę i upuszczę. O, już mamy tutaj. Teraz to zostaje na swoim miejscu, to druga odpowiedź. No i jeszcze dodaję, tu jest 100%, tutaj natomiast niepoprawna. No i dodajemy pozostałe. Tu uwaga, dowolny plus w zasadzie dodaje mi zawsze, o, teraz dodajmy sobie na dole. O, jeszcze odpowiedź ta. Tylko chcę Państwu pokazać, jak to szybko idzie. I jeszcze ostatnia odpowiedź, muszę też dodać plusika. Widzimy, że to automatycznie dodaje nam niepoprawne, czyli tutaj skasuję tylko, żeby nie było żadnych podpowiedzi dla ucznia. O, i jeszcze informacja zwrotna, to może niekoniecznie, spróbuję to przechwycić. Ach, może zrobię wytnij w takim razie. Wytnij. Tutaj też skasuję od razu te średniki i tu sobie wklejam. Jeszcze raz pokażę. Mamy cztery odpowiedzi. Jedna jest ta poprawna, dajemy 100%, natomiast pozostałe tutaj niepoprawne lub, uwaga, możemy też tutaj odejmować punkty oczywiście. Nie ma problemu żadnego, jeżeli tutaj chcemy, to możemy też odejmować. Dobra, my zrobimy tam, żeby nie liczył po prostu tego do punktacji. Ilość punktów możemy sobie określić też tutaj dowolnie. Może być 2, 4 punkty, jak wolimy i wstawiamy sobie to do naszego dokumentu. Proszę zobaczyć, co się stało. Ano stało się to, że on tutaj zdefiniował już, tu się pojawia taki nawias z jednej i z drugiej, ja te nawiasy, które miałem wcześniej, pokasuję, nawias klamrowy. Widzimy, że mamy tutaj 100% jest tam tutaj za tą odpowiedź pierwszą, natomiast dla pozostałe po prostu nie ma żadnych odpowiedzi. Zobaczmy, jak to wygląda. Zapiszę to na razie. I podejrzyjmy sobie tutaj. Na razie rozumiem, że mamy tylko jedną z tych odpowiedzi. O, jak to wygląda? No wygląda to następująco. Widzimy, że tutaj mamy pomieszane. No nie jest to pierwsza odpowiedź, to wcale nie jest pierwsza, jak widzicie w tych tutaj odpowiedziach. No ta odpowiedź jest poprawna oczywiście, ale gdybyśmy sobie wybrali inną i zaznaczyli, potem zatwierdzili, no to na pewno uzyskamy odpowiedni efekt. I jeszcze może pokażę przy tym elemencie, pokażę jeszcze, co można byłoby zrobić.
Bo tym samym sposobem oczywiście działa to w pozostałych odpowiedziach. Ja sobie na przykład, tutaj mam różne odpowiedzi, ale może wezmę tutaj, tak jak poprzednio, tutaj był tak zwany port. Ja nie chcę, żeby tamten uczeń mi tam wymieniał wszystkie porty, czyli nie musi tutaj mi zaznaczać, albo ja chcę, żeby on mi napisał, co to jest dokładnie za numer, który jest numerem poprawnym. Co ja robię? Ja zaznaczam sobie ten element. No i popatrzcie, znowu szukam sobie tego miejsca, tak żeby było pole tekstowe czyste. Wybieram sobie właśnie edytor ćwiczenia z lukami. I tutaj poza tym multi-choice'em, tak, tutaj znajdują się na przykład odpowiedzi numeryczne. Możemy tą numeryczną sobie wybrać, bo to ewidentnie się nadaje, lub możemy krótką odpowiedź, jak widać, tu mamy tak zwane short answer. To ja sobie wybiorę teraz numeryczną. I tutaj mamy napisane też, co to oznacza. Klikamy dodaj. Jest, widzicie, ponieważ zaznaczyłem sobie tę liczbę, ona od razu się tu pojawiła. Tutaj możemy podać tolerancję, żadnych tolerancji nie ma, czyli 0, tak, tutaj za to jest na przykład też 2 punkty, czy są 2 punkty, czyli razem już za całe zadanie teraz byłyby 4 punkty. I znowu zatwierdzam sobie. No i efekt powinien być taki, aha, tu trzeba jeszcze, proszę zobaczyć, jak się dodaje drugi raz, to trzeba po prostu też potwierdzić, tak, że dodaję tutaj to pytanie, tutaj i teraz podejrzyjmy sobie, jak to wygląda. I zobaczmy, tu było to rozwijalne, a tutaj mamy pole tekstowe.